Cześć, witam Cię w sześćdziesiątym czwartym dniu matematycznego wyzwania. Na dzisiejszych zajęciach przerobimy sobie dwa zadania. Pierwsze zadanie to będzie zadanie tekstowe, otwarte, prędkość, droga, czas, a więc przyjemny temacik się szykuje. Lecimy. Pan Kazimierz przejechał trasę o długości dziewięćdziesięciu kilometrów w czasie półtora godziny. W drodze powrotnej tę samą trasę pokonał w czasie o piętnaście minut krótszym. O ile kilometrów na godzinę była większa jego średnia prędkość jazdy w drodze powrotnej? Zapisz obliczenia. No to narysujmy sobie taki schemat przejazdu. Niech tu będzie jakaś miejscowość A, tutaj miejscowość B i wiemy, że jechał z A do B, więc tutaj dam grot, ciach, jedziemy w tym kierunku. Wiemy, że trasa ma długość dziewięćdziesiąt kilometrów, czyli napiszmy sobie S to jest droga, to jest dziewięćdziesiąt kilometrów. Pan Kazimierz przejechał ją w czasie półtora godziny, czyli T jest równe półtora godziny. I zaraz z tego policzymy V, ale jeszcze narysuję sobie trasę w drugą stronę, czyli wtedy, gdy pan Kazimierz jedzie z miasta B do miasta A, czyli jedzie, powraca. Zauważ, że zamieniłem tutaj kolejność punktów, tu jest B, tu jest A. I tę samą trasę, czyli też dziewięćdziesiąt kilometrów, pokonał w czasie o piętnaście minut krótszym. Zobacz, piętnaście minut, bardzo ważne, żeby to zamienić na godziny. piętnaście minut to jest jedna czwarta godziny, a więc to jest inaczej zero przecinek dwadzieścia pięć godziny. Więc tutaj tą trasę pokonał w czasie jeden przecinek dwadzieścia pięć godziny. O ile kilometrów na godzinę była większa jego średnia prędkość jazdy w drodze powrotnej? No to policzmy najpierw prędkość, gdy jechał z miasta A do miasta B. Kiedy wejdziesz na egzamin, to od razu zrób sobie legalną ściągę, czyli napisz z tyłu na karcie V równe S przez T, czyli piramidę, z której możesz wyciągnąć wzór na prędkość, drogę, czas. Po prostu zakrywasz wartość, którą chcesz policzyć. W naszym wypadku zakryję palcem V, zostanie mi S u góry, na dole T, czyli dzielenie S przez T. A więc prędkość z A do B to jest S przez T, czyli dziewięćdziesiąt przez półtora. Pamiętaj o tym, na jakich jednostkach pracujesz, bo jeśli tu pracujesz na kilometrach i czas wyrażony w godzinach, no to prędkość będziesz miał wyrażoną w kilometrach na godzinę. Ważne, żeby w całym zadaniu to było jednolite, żeby nie mieszać tutaj godzin, tutaj minut, bo to się posypie i na pewno nie zrobisz tego dobrze. Więc dziewięćdziesiąt dzielimy na półtora, dziewięćdziesiąt podzielone na półtora, no to jest tyle, co dziewięćset podzielić na piętnaście na przykład. Skracam sobie to na pięć albo na trzy, to tu zostanie mi pięć, tu zostanie trzysta i trzysta dzielone na pięć da mi sześćdziesiąt. Czyli mam sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Prędkość podróży z miasta A do B to jest sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Prędkość podróży z miasta B do miasta A to też jest dziewięćdziesiąt kilometrów, ale w czasie jeden i dwadzieścia pięć setnych godziny. jeden dwadzieścia pięć setnych godziny. I teraz jak to policzymy? Tutaj zrobię inny myk, mianowicie napiszę sobie, że mam dzielenie przez jeden dwadzieścia pięć setnych, to jest jeden i jedna czwarta, czyli przez pięć czwartych. A więc skoro mam takie dzielenie, na razie jednostki pominę, ważne, żebyś na koniec pisał jednostki przy wyniku. Skoro mam takie dzielenie przez pięć czwartych, to tak naprawdę jest to mnożenie przez cztery piąte. Piątka się skraca z dziewięćdziesiątką, tu będzie osiemnaście i osiemnaście razy cztery to jest siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. A więc taka jest prędkość powrotna. O ile kilometrów była większa, no to proste liczenie siedemdziesiąt dwa minus szesnaście, sześćdziesiąt równe dwanaście, czyli odpowiedź dwanaście kilometrów na godzinę. O dwanaście kilometrów na godzinę i ciach, dwa punkciki na egzaminie. Proste zadanie. Pamiętaj, pilnuj się czasu, minuty zamieniasz na godziny, dzieląc przez sześćdziesiąt. Zadanie ósme. Długości boków czworokąta opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych, tak jak na, pokazano na rysunku. Uzasadnij, że jeśli obwód tego czworokąta jest równy sto centymetrów, to jest on rombem i zapisz jeszcze obliczenia oczywiście. No to dobra. Wiemy, że obwód tego czworokąta jest sto centymetrów, to mamy pokazać, że on jest rombem. No to wykorzystajmy informację, że obwód jest równy sto centymetrów. Obwód jest to suma wszystkich boków, a więc napiszę obwód równy sto centymetrów, a więc x plus pięć to jest jeden bok, plus dwa x minus piętnaście to jest kolejny, plus jedna druga x plus piętnaście i jeszcze ten ostatni bok, trzy drugie x minus pięć i to wszystko daje sto. Zmieściłem się. No i teraz redukujemy wyrazy podobne. Mam x, dwa x to będzie trzy x, pół x i półtora x da mi dwa x, czyli tak, x, dwa x to jest trzy x, trzy i pół x, cztery, pięć x. pięć x mam łącznie. pięć minus piętnaście to jest minus dziesięć, plus piętnaście to jest pięć i minus pięć to jest zero, czyli te wszystkie liczby tutaj się kasują i zostaje stówka po prawej stronie. Dzielę to przez pięć i z tego wynika, że x jest równy dwadzieścia, czyli x ma dwadzieścia. No to teraz policzmy długości boków. Mam uzasadnić, że ta figura jest rombem, a romb ma wszystkie boki tej samej długości, więc jeśli za x podstawię dwudziestkę i okaże się, że każdy bok ma tą samą długość, to oznacza, że ten czworokąt jest rombem. No to podstawiam dwa x minus piętnaście to jest równe dwa razy dwadzieścia minus piętnaście, to jest czterdzieści minus piętnaście, czyli dwadzieścia pięć. Ok, więc ten bok ma dwadzieścia pięć. Nazwijmy go bokiem A. Niech to będzie bok A. Ok, możemy sobie tu literki dać A, B, C, D. Teraz policzmy bok B. B to jest x plus pięć, czyli to jest dwadzieścia plus pięć, czyli to jest dwadzieścia pięć, a więc kurczę, na razie się zgadza wszystko. Ten bok ma dwadzieścia pięć. Teraz policzymy C. W C mamy trzy drugie x minus pięć, czyli to jest trzy drugie razy dwadzieścia minus pięć i to dwójka i dwudziestka się skróci, zostanie dziesiątka, trzy razy dziesięć trzydzieści minus pięć da mi dwadzieścia pięć, czyli też się zgadza. No i zostało nam D, a więc w D mamy jedną drugą x plus piętnaście, to jest jedna druga razy dwadzieścia, czyli dziesięć plus piętnaście to jest dwadzieścia pięć, a więc udowodniłem, że wszystkie boki są tej samej długości. I udowodnieniem tego zadania, to co jest konieczne, to jest właśnie zapisanie tych obliczeń, czyli wyliczenie x, podstawienie tego x pod długości boków i pokazanie, hej, egzaminatorze, zobacz, wszystkie boki są tej samej długości. Oczywiście to jest zadanie za dwa punkty, ja tutaj w belce e, popełniłem błąd w punktacji, jest to zadanie otwarte, więc dwa punkciki za takie uzasadnienie by było. To tyle na dzisiaj, ale mam dla Ciebie ważną informację na koniec, mianowicie wystartowała rekrutacja do kursu klas pierwszych szkół średnich. Przed Tobą szkoła średnia i na pewno będziesz miał tam ciekawe przygody z matematyką, niezależnie od tego, czy wybierzesz poziom podstawowy czy rozszerzony. Startuję z kursem klas pierwszych. Jest to kurs, który pomoże Ci suchą nogą przejść przez trudności związane z matematyką w klasie pierwszej. Jest to kurs wideo, w którym rozwiązuję wszystkie tematy, które są przewidziane w podstawie programowej dla pierwszej klasy szkoły średniej. Taki kurs będzie dla Ciebie wsparciem w kontekście tego, co się dzieje w szkole. Jest też możliwość wyboru kursu z pakietem uczestnictwa w zajęciach live.
Dzięki temu masz mobilizację do pracy. Spotykamy się cyklicznie raz w miesiącu na live'ach, gdzie rozwiązuję konkretny temat. Więcej informacji znajdziesz w linku pod tym wideo. Jeśli chcesz, żebym zaopiekował się Tobą, chcesz mieć zajęcia z ekspertem, który wie, jak przygotowywać do sprawdzianów i do egzaminów, to kliknij link poniżej. A my widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Do zobaczenia.